No i czasem, wiesz, czasem, no, no widać, że ta gra jest taka, to jest taka wersja, wiesz, to nie jest beta, bo beta już tam była tej gry, ale że to jest taka troszeczkę wersja, bo sezon zero się nawet nazywa, nie? Że to powiedzmy taka wersja gdzieś, gdzieś do, do pierwszych jakichś wrażeń, nie? Żeby, żeby tam twórcy coś porobili. No i widać pewne, pewne czasem mankamenty, nie? Gdzieś tam ta piłka się teleportuje, gdzieś, gdzieś te animacje są takie nie, nie za ciekawe, tu, tu jakieś, jakieś te zasady są śmieszne, ale, ale ogólnie to gra się przyjemnie w to. Jest dosyć dynamiczna i wciąga. Ma, ma tą taką, nie wiem, jak taki syndrom kolejnej tury, kolejnego meczu. Tak, sprawdzają, co można polepszyć przed dojeniem. No, nawet nie wiem, czy nie przed dojeniem, bo gra jest normalnie płatna teraz. O! Kurde, tak! Nie! Ale, ale spieprzyłem. Tu miałem dobitkę, ja pierdzielę. Co ja zrobiłem? Ja myślałem, że będzie gol po pierwszym. Ajajaj. No tu, tu, tu była moja wina. Nie. Dobrze, ma to. Dobra, dobra. Ale no... Tak, no mikrotransakcje to, tu będą ostre na pewno. A już widzę, że jakieś są, bo są jakieś skiny, że na przykład można, wiesz, wyglądać jak Ronaldinho czy jak ktoś. No już widzę, że ludzie pokupowali, nie? Nie wiem, czy to można odblokować. Może można odblokować, może teraz gadam głupoty, bo tego aż tak nie, nie przyglądałem się tym skinom, bo szczerze to mnie to mało interesuje. Ale ten... Ale no są już jakieś skiny, no i podejrzewam, że ktoś już coś pokupował, nie? Ale, ale tak, no ale nie wiem, czy powiedziałem, bo powiedziałem, że gra jest płatna już, ale czy powiedziałem, że jest w Game Passie? Bo nie wiem, no ale jest w każdym razie, więc jak ktoś ma Game Passa, to zapraszam przetestować, bo gra jest taka, no nie wiem jak to powiedzieć, no nie jest jakaś, powiedziałbym, że nie jest jakoś niesamowicie dopracowana technicznie, bo to chyba nawet widać, ale ma, ma takie coś wciągającego w sobie. O, jest! Zwłaszcza jak ktoś tam lubi piłkę nożną, lubił FIFA i tak dalej, nie? To, to tak jak mówię, to tutaj można sobie fajnie pograć. Jedną postacią się gra, ale no gra jest skupiona pod to, nie? Bo w FIFA grasz tą jedną postacią, to wiesz, to no nie jest to aż takie dynamiczne, nie? Dalej to się, to się aż tak nie różni od, od tego grania yy, jedenastką. W sensie, no powiedzmy, że pewnie, że się trochę różni, zwłaszcza jak się gra w więcej osób, ale no wiesz, dalej jest ta kamera z góry, nie, nie, nie masz takiej, to nie jest aż takie, nie masz takiej tej, jak to się mówi, imersji, o. Tutaj masz dużo większą, jakoś tak bardziej masz większą władzę nad tym zawodnikiem, nie? No i też to, że jest na mniej osób, niby w FIFA dodali teraz taki tryb, no to, to pewnie, to tak jak mówisz, że można mieć fan skaszenionej gry, to ja tutaj Ja myślę, że nie wiem, pewnie sporo, jakbym tak pomyślał, to sporo gier bym takich znalazł, że no obiektywnie, technicznie te gry są, no nie, nie, nie stoją jakoś poziomem. Kurde. A, a no fan dają spory, nie? Myślę, że dużo właśnie będzie takich jakichś sieciowych, nie? Jakichś kompetytywnych gier. No bo tutaj sama ta, ta dla niektórych osób samo to, że wiesz, rywalizują, to jest już, już jakiś, jakiś duży fan. Co wymyślisz? O, dobrze. Nie, myślałem, że to chłop weźmie. Uciekałem. Nie przejmuj się. Nie przejmuj się, Mateo. Dobrze jest. Nie jest dobrze. Cholera. No i remis. Szybko biegasz. Dobra, lecimy, odrabiamy. Nie wiem, no wydaje mi się, że tu się opłaca... To ciężko powiedzieć, co się opłaca. Zależy jak kryją trochę, ale opłaca się raczej grać na skrzydła, nie? I w skrzydle zawsze masz trochę więcej miejsca. No i właśnie obijać gdzieś o tą ścianę. No i potem, wiesz, dobitki, no to już dużo łatwiej jest oszukać bramkarza, bo bramkarz tak, w takich strzałach zwykłych, no to bym powiedział, że tu jest dosyć uprzywilejowany, nie? Nawet jakieś tam sam na sam czy coś. No to jak czegoś nie wykombinujesz, to raczej bramkarzowi jest łatwiej obronić niż tobie szczelić, nie? Więc to jest taka... No to dodaje dużo dynamiki do gry, nie? Bo jakby to, jakby było łatwo tobie strzelać, jakby bramkarz miał, miał takie realne zagrożenie, jak jest naprawdę, to chyba by się gorzej grało, myślę. Dużo jest sytuacji, a, a właśnie trzeba być kreatywnym, nie? Tutaj du- dużo, dużo trzeba stawiać na to, żeby się poodbijać od ściany, pokiwać, coś porobić takiego, wiesz.